Jestem też i trzymam za tym, co Daniel powiedział, że słowo nie bój się jest kluczowym dla każdego wiernego słuchacza Bożego Słowa. Powtarzam, wiecznego, wiernego, bo każdy, na każdy dzień wierny słuchacz otrzyma poselstwo do swojej duszy, żeby się nie bał, żeby się nie lękał. Jezus na samym końcu, pamiętacie, jakie słowa rzekł, kiedy żegnał się uczniami? Podobne, żeby się nie bać. Oto jestem z wami po wszystkie dni. Dzisiejszy dzień i wszystkie, które są jeszcze przed nami, mogą być świadectwem tego, że Bóg jest w naszym życiu i On chce być w naszym życiu. I On chce się objawiać i nie możemy się bać. Nie możemy, nie możemy dać się, dać się tej, temu strachowi sprowokować, temu lękowi, który, który nas dzisiaj w jakiś sposób otacza. Moi drodzy, <clears throat> dzisiejsze kazanie jest o lęku. Nie ustalałem nic z Danielem, nic nie ustalałem i nie wiem, tak wyszło. Myślę, że Bóg ma swój plan w tym, w tym względzie. Moi drodzy, otwórzmy Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. Księga Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. Księga Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. I tam pisze tak. Nie bój się, bo ja jestem, bo ja z tobą. Nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. Nie ma wątpliwości, że strach, panika, lęk czy niepokój dominują w dzisiejszych dniach. Te negatywne emocje zwykle powstają z niepewności o nasze zdrowie, o zdrowie bliskich, czy może mieć to związek z naszą pracą albo naszą przyszłością. Jak podaje słownik, lęk pojawia się, gdy człowiek staje wobec sytuacji, która jest lub wydaje mu się groźna, a posiadane środki obronne zdają się być niewystarczające. Z jednej strony lęk jest negatywną emocją, chociaż jest negatywną emocją, pełni pozytywną funkcję. Ostrzega nas przed niebezpieczeństwem i motywuje, by szukać sposobów uniknięcia. O tym mówi Salomon yy, i potwierdza to Salomon w dwudziestym drugim yy, rozdziale przypowieści Salomona trzy. Pisze: przezorny widząc niebezpieczeństwo ukrywa się, lecz prostaczkowie idą naprzód i ponoszą szkodę.
Tak więc oznaką mądrości nie jest ten, kto nie odczuwa lęku lub się go wypiera, ale ten, kto go ma i potrafi, kto go ma i potrafi rozpoznać zagrożenie. Ale z drugiej strony, i tu uwaga, którą chciałbym z całą mocą podkreślić. Moi drodzy, podtrzymywany i podsycany lęk potrafi zdominować do tego stopnia, że pozbawia nas radości życia, dobrych relacji z innymi, cennego zdrowia, a przede wszystkim potrafi sprawić, że utracimy więź z Bogiem. O takim przypadku czytamy już na początku Biblii. Skierujemy się do źródła, do praźródła powstania lęku, bo od niego wszystko ma swój początek. Otwórzmy pierwszą księgę Mojżeszową. Trzeci rozdział, od, od pierwszego do dwunastego. Pierwsza księga Mojżeszowa, trzeci rozdział, od pierwszego do dwunastego wiersza. A wąż był chytrzejszy niż wszystkie dzikie zwierzęta, które uczynił Pan Bóg. I rzekł do kobiety, czy rzeczywiście Bóg powiedział, nie ze wszystkich drzew ogrodu wolno wam jeść? A kobieta odpowiedziała wężowi, możemy jeść z owocu, owoce z drzew ogrodu, tylko z owocu drzewa, które jest w środku ogrodu, rzekł Bóg, nie wolno wam z niego jeść, ani się go dotykać, abyście nie umarli. Na to rzekł wąż do kobiety, na pewno nie umrzecie, lecz Bóg wie, że gdy tylko zjecie z niego, otworzą wam się oczy i będziecie jak Bóg, znający dobro i zło. A gdy kobieta zobaczyła, że drzewo to miało, ma owoce dobre do jedzenia, że były miłe dla oczu i godne pożądania dla zdobycia mądrości, zerwała z niego owoc i jadła. Dała też mężowi swemu, który był z nią, i on też jadł. Wtedy otworzyły się im oczy i wtedy, wtedy otworzyły się oczy im i obojgu i poznali, że są nadzy. Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski. A gdy usłyszeli szelest Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie, w powiewie dziennym skrył się Adam z żoną swoją przed Panem Bogiem wśród drzew ogrodu. Lecz Pan Bóg zawołał na Adama i rzekł do niego, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem szelest twój w ogrodzie i zląkłem się, gdyż jestem nagi, dlatego skryłem się. Wtedy rzekł Bóg, kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy jadłeś z drzewa, które zakazałem ci jeść? Na to rzekł Adam, kobieta, którą mi dałeś, aby była ze mną, dała mi z tego drzewa i jadłem.
Moi drodzy, pierwszy lęk pojawił się w człowieku, gdy złamał, wtedy, gdy złamał Boży nakaz. Człowiek poddał pod wątpliwość Boże Słowo. To bardzo ważna myśl, pamiętajcie o niej. Bo człowiek poddał pod wątpliwość Boże Słowo, co doprowadziło do pokusy, do złamania Bożego nakazu. Wtedy pojawił się lęk, a w konsekwencji ucieczka przed Bogiem. Biblia nie opisuje, nie opisuje, jaki to był owoc, jak smakował. Czy domyślacie się może, jak smakował ten owoc? Bo ja wiem. Zaraz wam powiem. Pokusiłem się o taki opis, zresztą podparty swoim własnym doświadczeniem. Z tekstu wiemy, że był on przyjemny dla oczu i godny pożądania. Posłuchajcie. Na początku ten owoc musiał być słodki i przyjemny w jedzeniu. Dostarczał uczucia zaspokojenia i spełnienia. Ale po jakimś czasie w żołądku stawał się nieprzyjemny. Pojawiało się uczucie gorzkości i pieczenia. A na końcu było tak niedobrze, że pojawiały się nawet wymioty. Skąd takie obrazowe określenia? Ano stąd, że to obraz grzechu. Grzech zawsze wydaje się przyjemny i godny pożądania. A spożywany na początku daje poczucie krótkiego zadowolenia, satysfakcji, dogodzenia, ale później staje się gorzki, niszczący i zabójczy. Bo wszystko, co pomija Boga i Jego Słowo, prędzej czy później przestaje smakować. I pojawia się lęk, który kończy się ostatecznie śmiercią, jak to było w przypadku Adama i Ewy, gdy zostali wygnani sprzed oblicza Bożego. Ten lęk przed Bogiem ma każdy z nas z urodzenia. Każdy z nas. Aż do mo- momentu, w którym przy przypływie wiary przyjmujemy ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu za nasze grzechy jako wystarczające zadośćuczynienie, by z powrotem, tak jak kiedyś, wiecznie być z Bogiem. Jeśli odczuwasz strach, niepewność czy lęk przed Bogiem, to oznacza, że twoje grzechy nie zostały ci jeszcze przebaczone. I może nie wiesz, ale mimowolnie uciekasz. Jak Adam i chowasz się przed Bogiem. Na ten lęk jest tylko jeden lek. Wyznaj szczerze wszystkie swoje grzechy Bogu. Nie pomijaj żadnego. I przyjmij przez wiarę Jego ratunek, jaki jest w osobie Jego Syna Jezusa Chrystusa. Bo Biblia mówi, że Bóg umiłował świat. Tak umiłował świat, że Syna swego jedynorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Wracając do lęku, ważne jest, by zbadać, zdać sobie sprawę, że samo odczuwanie lęku, strachu czy niepokoju nie jest grzechem, czyli pogwałceniem prawa Bożego. Lęk jest tylko produktem ubocznym, pochodną, skutkiem, który być może został wywołany przez o wiele groźniejszy stan. Dlatego musimy sprawdzać swoje życie, czy czasami nie pogwałciliśmy Bożych praw. A lęk, który nas dotyka, nie jest wynikiem niewiary czy jakiegoś innego rodzaju nieposłuszeństwa. Pierwszy lęk został w nas zaszczepiony i niesiony przez wszystkie pokolenia aż do dzisiaj. Jest dosłownie przypisany do każdego z nas. Dlatego kluczowym jest to, w jaki sposób rozwiniemy tą emocję i na co jej pozwolimy. Jak powiedział to jeden z pisarzy chrześcijańskich, uczucie to jedna sprawa, a wyrażanie to druga. I tu dwa przykłady chciałbym wam podać. Jeden z mojego życia, drugi z Biblii. Miałem o jedenaście lat starszego brata. To dość duża różnica wieku, by między nami została zawiązana jakaś przyjacielska więź. Dlatego zawsze traktował mnie z góry. Wiecie, jak nazywał mnie, kiedy byłem dwuletnim chłopcem? Struś. Nazywał mnie tak nie dlatego, że byłem fizycznie podobny do niego, ale dlatego, że robiłem to, co struś robi w chwili pojawienia się zagrożenia. Chowa głowę w piasek. A w moim przypadku lęk sprawiał, że uciekałem i chowałem głowę w poduszki, co dla mojego brata było okazją do śmiechu, gdyż sam często prowokował takie zachowania. Lęk sprawiał, że uciekałem w mój bezpieczny świat. Wtedy nie chciałem widzieć ani słyszeć nikogo i niczego. Ucieczka, chowanie głowy w przysłowiowy piasek to był mój kiedyś sposób na ochronę przed zagrożeniem. Podobny sposób reakcji na zagrożenie znajdziemy w pewnym epizodzie z życia Eliasza. Dzisiaj Daniel mówi o Eliaszu i właśnie ten epizod z jego życia chcę przywołać. Moi drodzy, otwórzmy dziewiętnasty rozdział drugiej Księgi Królewskiej. Przeczytam tam osiem wersetów. dziewiętnasty rozdział pierwszej Księgi Królewskiej, od pierwszego do siódmego i wiersz czternasty. Jest to strona trzysta dziewięćdziesiąt cztery i trzysta dziewięćdziesiąt pięć brytyjskiego wydania. Moi drodzy, czytamy tekst.
Achab odpowiedział, Achab opowiedział Izabel wszystko, co uczynił Eliasz, jak kazał wybić mieczem wszystkich proroków Baala. Wtedy Izabel wyprawiła gońca do Eliasza z takim poselstwem: to niechaj uczynią bogowie i niechaj to sprawią, że jutro o tym czasie uczynię z twoim życiem to samo, co stało się z życiem, życiem każdego z nich. Zląkł się więc i ruszył w drogę, aby ocalić swoje życie. Przyszedł do Berszeby, która leży na, do, należy do Judy, i tam pozostawił swojego sługę. Sam zaś poszedł na pustynię o jeden dzień drogi, a doszedłszy tam, usiadł pod krzakiem jałowca i życzył sobie śmierci, mówiąc: dosyć już, Panie, weź życie moje, gdyż nie jestem lepszy niż moi ojcowie. Potem położył się i zasnął pod krzakiem jałowca. Lecz oto dotknął go anioł i rzekł do niego: wstań, posil się. A gdy spojrzał, oto przy jego głowie leżał placek upieczony i dzban z wodą. Posilił się więc i znowu się położył. Lecz anioł przyszedł po raz drugi, dotknął go i rzekł: wstań, posil się, gdyż masz daleką drogę przed sobą. I wiersz czternasty. A on odpowiedział: gorliwie stawałem w obronie Pana Boga zastępów, gdyż synowie izraelscy porzucili przymierze z Tobą. Twoje ołtarze poburzyli, a Twoich proroków wybili mieczem. Pozostałem tylko ja sam, lecz i, lecz i tak nastają na moje życie, aby mi je odebrać. Moi drodzy, ci, co czytają Biblię, to wiedzą o tym, że Eliasz był prorokiem pełnym wiary i odwagi. Jeden z największych proroków. Za jego wiarą i modlitwą pojawił się ogień z nieba, który strawił ofiarę całopalną na oczach tysięcy przestraszonych Izraelitów. Za jego sprawą spadł upragniony deszcz, gdy nie padało w Izraelu przez ponad trzy i pół roku. To on za sprawą Ducha Bożego biegł tak szybko, że wyprzedził rydwan z zaprzęgiem konnym króla. Był człowiekiem wielkiej wiary i nie ma ku temu żadnych wątpliwości. Jednak w najmniej spodziewanej chwili pojawia się w nim lęk o własne życie. Oto w pewnym momencie znajdujemy go na pustyni, gdzie uciekł przed pogróżkami żony króla Achaba. Teraz siedzi pod krzakiem jałowca i użala się nad sobą. Czy to jest ten sam Eliasz? Czy to ten sam wielki prorok?
A może czasami, czy to nie jest obraz zachowania wielu z nas? Gdy przychodzi lęk, to nie tylko potrafimy schować się pod swoim krzakiem jałowca, ale potrafimy innym czynić wyrzuty i odpowiedzialność za swoją sytuację, dostrzegać w ich najmniejsze błędy, a sobie nic nie mieć do zarzucenia. Ten scenariusz powtarza się od wieków, moi drodzy. Widzimy go już u Adama, gdzie przed Bogiem zrzuca, zrzuca z siebie winę za swoje położenie na Ewę, gdy mówi: kobieta, którą mi dałeś, ona mi dała te, ten owoc i jadłem. To samo czyni Eliasz w tym wierszu czternastym. To wszystko ich wina. A teraz nastają na moje życie. Człowiek różnie reaguje, gdy doświadcza lęku. Krzyczy, milknie, ucieka. Drętwieje z przerażenia, próbuje przeciwstawić się zagrożeniu poprzez zaprzeczanie faktom. To niektórym dzisiaj się udaje. Ucieka się do, często do kłamstwa, oszustwa, myślą, że w ten sposób oddali od siebie zagrożenie. Nie chcę oceniać Eliasza, tak jak nie chcę oceniać ludzi, którzy różnie reagują, gdy pojawia się lęk. Każdy z nas, moi drodzy, ma swoje lęki. Każdy musi codziennie się z nimi mierzyć. Każdy z nas świadomie lub nie często poddaje się jego niszczącym działaniom. Faktem pokazuje nam bardzo smutne prawdy o nas samych. Jesteśmy słabym i kruchym stworzeniem. I że niewiele potrzeba, by nas wyprowadzić z równowagi i pozbawić pokoju. Dlatego bardzo potrzebujemy pomocy z zewnątrz. I taką pomoc daje Bóg, który co rusz w swoim słowie mówi do nas: nie bój się, nie lękaj się. I odmienia to przez wszystkie przypadki, oferując mądrość i pomoc w każdym aspekcie naszego życia. A wracając do historii Eliasza, chciałbym zadać retoryczne pytanie. Czy pustynia była miejscem, które Bóg dla Eliasza przeznaczył? Jak myślimy? Czy pustynia była tym miejscem, które Bóg dla Eliasza przeznaczył? Tę krainę człowiek wybiera zawsze sam. Zawsze, kiedy odchodzimy od Bożej woli, a wybieramy własną, nie kierujemy się, jak myślimy, do pięknej krainy mlekiem i miodem płynącej. Ale zawsze jest to pustynia, na której nic albo niewiele rośnie. Bóg musiał szturchnąć, jak mówi jeden inny przekład Eliasza. Bóg musiał szturchnąć, by się posilił i ruszył ze swojego uściłanego miejsca.
Dlatego ta historia dobrze się kończy. Z żadnego innego powodu. Gdyby Bóg go zostawił, smutny byłby jego koniec. Ale ta historia dobrze się kończy. Prorok wraca z powrotem na ścieżkę Bożego posłuszeństwa i wiele setek lat później pojawia się wraz z Mojżeszem na górze przemienienia i ma ten przywilej, by rozmawiać z Synem Bożym. Twoja i moja historia też może się dobrze skończyć. Świat chwieje się w posadach. Żyjemy w czasach, gdzie nic, gdzie nic na tym świecie nie jest pewne. Epidemia pogłębia tylko ten stan. Lęk staje się wszechobecny, paraliżuje gospodarkę, ekonomię i nawet relacje międzyludzkie. Dziś jedną z najbardziej wartościowych rzeczy, jakie posiadasz, to jest twoja wiara. To jest najbardziej wartościowa rzecz, jaką posiadasz. Ale prawdziwa wiara zawsze będzie testowana. Prawdziwa wiara, jeśli jest prawdziwa, to będzie testowana. Czy ulegniesz lękom i będziesz żył w oparciu o niszczące jej zasady? Czy ruszysz się ze swojego wygodnego miejsca, jak Eliasz spod jałowca, by zacząć w swoim życiu czynić Bożą wolę? To pytanie i to pytanie, na które każdy z nas musi sobie sam odpowiedzieć. Wiara każe iść naprzód. Lęk kusi, by się zatrzymać. Miejsce jest wygodne. Ciało pożąda przeciwko duchowi, a duch przeciwko ciału. Czy wyczuwasz to czasami w swoim życiu? Prawdziwa wiara nie usunie strachu ani lęku, ale obdziera go z jego siły i pociąga nas bliżej Boga, a kiedy to ma miejsce, wszystko zmienia się na lepsze. Bóg kładzie przed nami cenne swoje słowo, jak posiłek przed Eliaszem. I każe nam go spożywać, bo przed nami jeszcze daleka droga. Wiesz o tym, że jeszcze daleka droga przed tobą? To nie jest miejsce, w którym masz spocząć. Musisz wyjść ze swojego uściłanego dobrze miejsca, którego sobie, które sobie wygodnie ułożyłeś. Musisz wyjść i pójść z wiarą, bo Bóg wzywa ludzi, by przez wiarę ruszyli ze swojego miejsca, by nie poddawali się lękom, który niszczy, który zabiera radość życia. Moi drodzy, chce sta- chcemy stać niezachwianie? Chcemy iść mężniej, być mocnymi i nie poddawać się wątpliwość? Budujmy swoje życie na Bożych obietnicach. Na każdy problem znajdziemy słowo, które przetrwa burzę czasu. Bo nie musimy ulegać lękowi, ale możemy stać pewnie, bo Bóg dał każdemu z nas obietnicę, a On nigdy nie łamie swojego słowa. Amen.